Witajcie kochani, co dzisiaj jemy na małą przekąskę, bo już nam się tutaj nudzą smaki. Daję cały pouch mojego z Whole Foods mrożonki takiej z owocami i ze szpinakiem. Także tutaj wrzucamy do mojego pojemniczka te mrożonki. Już mi troszeczkę odtajały, tam mamy blueberry, mamy jagody, mamy truskawki, malinki, szpinak i kale. Dajemy, och, uwielbiam kefir, także wlewamy kefir, dosyć sporo tego kefiru dam. Do tego dam paczuszkę i to jest opcja taka, jeżeli chcecie, żeby Was posiłek trzymał dłużej, to możecie dać właśnie tak samo różnego rodzaju enzymy trawienne, proteiny, błonnik. Także tutaj mamy Slique z Young Living, jedne z moich ulubionych shake'ów. I dajemy troszeczkę, łyżeczkę miodu. Jeżeli chcemy, żeby ten posiłek był taki troszeczkę satysfakcjonujący nas pod kątem łakoci, także dajemy łyżeczkę zdrowego miodziku. No i teraz zamykamy to wszystko i będziemy blendować. Także zblendujemy i wyjdzie nam cudowny posiłek, którego możecie sobie jeść czy to na śniadanie, czy to na lunch, czy to po prostu na przekąskę. Także jak widzicie, nie będę Was tutaj zagłuszać. Bon appetit!